Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Powoli wracamy do pracy i jak widzicie, koło mnie już leży materiał i czeka na kolejną realizację, ale nie dzisiaj. Dzisiaj nie będę mówił Wam o tym, co będziemy robili i co z tego materiału nam wyjdzie. Dzisiaj chcę Wam przekazać dosyć ciekawą informację dla wszystkich, którzy nie śledzą i rzadko odwiedzają Facebooka i Instagrama, a jeszcze rzadziej odwiedzają fanpage meble Twojego Pomysłu, ale za to dosyć często pracują ze mną tutaj w warsztacie. Mam informację taką, że firma Felder zorganizowała felderchallenge. Jest to, słuchajcie, konkurs zorganizowany specjalnie dla nas, dla ludzi, których pasją jest drewno, dla ludzi, którzy pracują z drewnem, dla hobbystów, dla profesjonalistów, dla tych wszystkich, którzy wykonują po prostu projekty stolarskie. Słuchajcie, jak to konkurs, oczywiście będą nagrody. Ja o tych nagrodach Wam nie będę mówił, to wszystko sobie poczytacie. Gdzieś tutaj znajdziecie link do felderchallenge, gdzie będziecie mieli wszystkie informacje. Również oczywiście wszystkie informacje znajdziecie pod filmem. Tutaj gdzieś pod filmem, w opisie filmu będziecie mieli wszystkie informacje, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w felderchallenge, jakie nagrody są przewidziane i jak to wszystko będzie działało i funkcjonowało. Wszystko, słuchajcie, będzie polegało mniej więcej na tym, że projekty, nasze projekty, zdjęcia z tych projektów, ewentualnie filmy z tych projektów będziecie musieli przesłać na adres mailowy, również udostępnić na waszym Facebooku zdjęcia i hasztagi feldergroup, ale to wszystko, słuchajcie, znajdziecie właśnie w opisie. Musicie to wszystko przesłać do 25 maja. To jest termin ostateczny i po 25 maja zbierze się jury, które zadecyduje o tym, czyj projekt był najlepszy, który projekt się najbardziej wyróżniał i wtedy, słuchajcie, będą przyznawane oczywiście nagrody. Ja sam mam nadzieję, że zdążę z tym projektem i uda mi się przesłać materiały. Jak najbardziej będę chciał również brać udział w tym felderchallenge. Was oczywiście również do tego serdecznie zapraszam. Słuchajcie, myślę, że to chyba tyle informacji. Całą resztę znajdziecie oczywiście w opisie. Zapraszam Was bardzo serdecznie, róbcie zdjęcia, róbcie filmy, bierzcie udział w tym Felderchallenge i dzielmy się, słuchajcie, tą pasją do drewna, którą mamy w sobie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Na razie, cześć.